Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Rozmowa Radia Warszawa.
Rozmowa Radia Warszawa.
Rozmowa Radia Warszawa.
Drodzy Państwo, wrzesień to jest szczególny czas na refleksję i wdzięczność za stworzoną przez Pana Boga przyrodę. Rozpoczyna się pierwszego dnia miesiąca w dniu modlitwy o stworzenie, a kończy czwartego października w święto oczywiście kogo? Świętego Franciszka z Asyżu, patrona ekologii kochanego przez wielu z nas. Papież Franciszek, ustanawiając Światowy Dzień Modlitwy o ochronę świata stworzonego, miał na celu pobudzenie wiernych do głębokiego nawrócenia duchowego w odpowiedzi na obecny kryzys ekologiczny. Czym jest ekologia? O tym dziś nasza rozmowa z panią profesor Izabelą Olejniczak, pracownikiem Katedry Przyrodniczych Podstaw Ochrony Środowiska Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Witam serdecznie pani profesor. Dzień dobry.
Dzień dobry, tylko drobna tutaj poprawka, jestem doktorem. <laughs>
No, doktor habilitowany to już dla nas pani doktor profesor.
Nie, nie habilitowany, zwykły doktor.
Oj, oj, oj.
<laughs>
Myślę, że to też bardzo ważny tytuł naukowy.
To przepraszam.
Pani doktor, papież Franciszek wspomniał o głębokim kryzysie ekologicznym. Mówi to głowa Kościoła katolickiego. Czego może dotyczyć pani zdaniem ten głęboki kryzys ekologiczny dzisiaj?
Może dotyczyć tych zaburzeń, jakich dokonujemy w przyrodzie, właściwie tych, takiej naszej rabunkowej działalności, prawda?
Mhm.
Może dotyczyć także naszego nastawienia, to znaczy <clears throat> takiego, taki straszny konsumpcjonizm, który właśnie prowadzi do tego, że no bez opamiętania produkujemy coraz większą ilość odpadów tak naprawdę. I myślę, że w tej wypowiedzi jest i troszeczkę o, o ekologii jako nauce, tak, że można tam dopatrywać się y, praw, które rządzą przyrodą, bo tym prawom przyrody my wszyscy podlegamy, czy chcemy, czy nie chcemy. Nie jesteśmy tutaj jakimś szczególnym wyjątkiem, jesteśmy tylko jednym z wielu gatunków, co prawda inwazyjnym, ale co by się stało, gdyby nie było człowieka, to można dyskutować, czy przyroda doszłaby do stanu równowagi, czy nie. Ostatnia epidemia pokazała, że tam, jak, jeśli w tych miejscach, gdzie człowiek był mniej aktywny, to jednak sobie troszkę dawała radę.
Pani doktor, ale tak na koniec, bo zaraz będę dzwoniła do kolejnego naszego eksperta i gościa.
Mhm.
Czy podziela pani troskę Billego Gatesa e, związaną z, po pierwsze z przeludnieniem planety i inwazją ocieplenia klimatu?
Yy, tak, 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 tak. O przeludnieniu planety to już była mowa w latach sześćdziesiątych, kiedy była nas o połowę mniej było nas. I już wtedy wielkie intelekty światowe, intelektualiści światowi zwracali na to uwagę. Były nawet takie pomysły, że tylko, żeby zachęcać do tego, żeby tylko połowa danej populacji, pokolenia wchodziła do rozrodu, tak? Czyli stopniowo coraz mniej, byśmy, by ten przyrost był coraz mniejszy.
Mhm. To konflikt interesów, prawda?
A
Bo przecież wszyscy narzekamy, że w Polsce no, jest obniżona dzietność.
tak, jest konflikt interesów, tak, tak.
Mało jest nas, jest nas za mało.
No to są troszeczkę takie staroplemienne, staroplemienne podejścia, ale jeśli byśmy sięgnęli daleko, daleko wstecz, to byśmy też mogli zauważyć, że problem przeludnienia borykał ludność już od bardzo dawnych czasów.
Mhm.
Wtedy takim jak gdyby hamulcem były wojny, były epidemie. Zresztą dzisiejsza epidemia koronawirusa to jest też troszeczkę efekt czynnika zależnego od zagęszczenia, prawda? Więc to też świadczy o tym, że my
Czyli pani doktor, pani doktor dzisiaj sugeruje, że gdyby nas było mniej na ziemi, to wtedy koronawirus by mniej szalał?
nie, szalałby tak samo. To nie o to chodzi, tylko ten koronawirus pokazuje nam, że my, bo zwykle o takich epidemiach mówi się w przypadku różnych innych gatunków, natomiast tu nam powinien dać do zrozumienia, że my też jesteśmy jednym z takich gatunków, którego może, który może um, takim presją, takim presją być poddany. Uważam, że rzeczywiście siedem miliardów ludzi na Ziemi to jest bardzo dużo, jest przeludnienie. Stąd mogą brać się wszelkiego rodzaju problemy, konflikty. Zaraz będzie nam groziło brak żywności, jeśli nie wyprodukujemy jakichś substytutów. Mamy, w dawnych filmach science fiction było, były obrazki takie, że mieszkańcy zjadali tabletkę i już.
Myślę, że myślę, że krew, myślę, że krew w naszych radiosłuchaczach się już teraz gotuje. Dlatego za moment zadzwonię do pana Pawła Bonieckiego i też będę z nim rozmawiać.
Mhm.
Pani doktor, serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Pani doktor Izabela Olejniczak, pracownik Katedry Przyrodniczych Podstaw Ochrony Środowiska U K S W.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Nie wiem, czy płakać mam, czy mam się śmiać.
Za momencik zadzwonię do kolejnego ekologa, także pracującego, drodzy Państwo, to będzie również środowiska U K S W, czyli Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Ja znam serca naszych radiosłuchaczy i reakcję od razu po tym, co powiedział nasz pierwszy gość, pani doktor, na temat na przykład przeludnienia, czy tego, że jest za dużo, bo przecież w Polsce narzekamy, że jest nas za mało, tak? Za mało, za mało osób jest w naszych rodzinach, za mało jest w Polsce, za mało jest na świecie. Tak więc już za moment powracamy do tego tematu. Witam serdecznie, dzień dobry. Już jesteśmy na antenie, prawie, prawie. Halo, halo, dzień dobry. Jest z nami pan Paweł Boniecki, pracownik Katedry Przyrodniczych Podstaw Ochrony Środowiska U K S W, absolwent Wydziału Biologii Uniwersytetu Warszawskiego.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale tutaj się atrakcje dzieją, tutaj piosenka, gramy, rozmawiamy. Pan Paweł Boniecki jest już z nami. Panie Pawle, rozmawialiśmy wcześniej z panią doktor między innymi o współczesnych wyzwaniach ekologicznych, o głębokim kryzysie ekologicznym, ale pani doktor jednak stwierdziła, że podziela troskę i uwagę Billego Gatesa, który twierdzi, że, że grozi nam przeludnienie. Jakie jest pana stanowisko na ten temat?
E, oczywiście, że grozi nam przeludnienie, a ponieważ e, zasoby, które, które możemy czerpać ze środowiska, e, są oczywiście ograniczone. E, w związku z czym e, im więcej, im więcej ludzi, tym e, więcej po prostu e, osób do tego, żeby, żeby te zasoby wykorzystywać i, i, i więcej osób, między które trzeba te zasoby dzielić.
Ja znam serca naszych radiosłuchaczy i reakcje od razu.
I tabletkę i już.
Myślę, że myślę, że krew, myślę, że krew w naszych radiosłuchaczach się już teraz gotuje.